Jak robisz sobie z łazienki saunę, to musisz o tym wiedzieć. Żadne drzwi, nieważne czy kosztują 1000 zł czy 5000 zł, nie są oklejane od spodu. Z małymi wyjątkami, bo niektórzy producenci, zwłaszcza w drzwiach ramowych, tą dolną część potrafią okleić, ale tak nie całkowicie, tylko to jest takie połowiczne oklejenie. Folia się tam zagina, ale to nie jest pełne oklejenie. Zapytasz się dlaczego? Odpowiedź jest prosta, bo według producentów nie ma takiej potrzeby. I teraz uwaga, jak będziesz szorował, szorowała podłogę mokrym mopem, to otwórz sobie drzwi, nie podjeżdżaj mopem w ten sposób, bo drzwi, tak jak powiedziałem, nie są oklejone od spodu i mogą w tym miejscu napuchnąć. I to samo może wydarzyć się w łazience. W łazienkach macie najczęściej drzwi z podcięciem wentylacyjnym, które też nie jest oklejone dookoła. Ja wiem, że jesteś mądry, mądra i jak bierzesz prysznic, bierzesz kąpiel, to kurwa nie lejesz wodą po drzwiach. Ja to wszystko rozumiem, ale jak robisz z łazienki saunę, to ta para wodna gdzieś się tam skrapla i bardzo często skrapla się po drzwiach i ona zapierdziela i tutaj nie jest to zabezpieczone, więc tutaj też od czasu do czasu są takie przypadki, że drzwi po prostu puchną.